Szaman to osoba, która kontaktuje się z innymi światami, bóstwami, duchami itd., istotami, aby zdobywać od nich wiedzę, aby przepowiadać przyszłość, aby uleczać, uzdrawiać. No i bum. Prosiłeś podczas ceremonii ayahuaski o taką rzecz? Proszę, nie? Wypadek samochodowy? Masz w cholerę czasu, żeby się poświęcać muzyce, tak jak chciałeś, nie? I płacą ci tam, nie? Bo pewnie był na chorobowym czy coś, nie? No ale chyba nie dostałeś tego, co chciałeś w takiej formie, jakbyś chciał, nie? Witam wszystkich serdecznie na kanale Truth Theory Polska. Ja nazywam się Michał Syguła, ale bardziej jestem znany jako Mike Sygula. I Truth Theory Polska to jest polski kanał anglojęzycznej strony truththeory.com i kanału anglojęzycznego Truth Theory, czyli Prawda Teoria. I ja prowadzę tą stronę od kilkunastu lat i my zajmujemy się tematami związanymi z rozwojem osobistym, rozwojem duchowym, ezoteryką, szamanizmem, metafizyką, ufologią, jak działa system i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli interesują Cię tego typu tematy, no to zapraszamy do subskrybowania, lajkowania i udostępniania, ponieważ chcemy rozhulać ten kanał. Chcemy go rozhulać, na razie jest mały i im bardziej go rozhulamy, tym więcej będę tutaj siedział i robił tych filmików. Więc jak tematyki Was interesują i podobają Wam się te materiały, to dawajcie znać w komentarzach i udostępniajcie, wysyłajcie znajomym. No dobra, zaczynamy filmik kolejny. Dzisiaj temat pułapki szamanizmu. Ja w ogóle ostatnio wpadłem w pułapkę, Wam pokażę. <laughs> Mam złamaną rękę. Nie, to akurat nie miało za wiele chyba z szamanizmem wspólnego, ale no jestem trochę obecnie w takiej fazie, wiecie, mniej dysponowany, ale to niczym nie przeszkadza, jeśli chodzi o nagrywanie. Ewentualnie edytowanie jedną ręką jest trochę wolniejsze, no ale trudno. Ok, dzisiaj chcę Wam trochę opowiedzieć o szamanizmie, przynajmniej moja perspektywa szamanizmu i pułapkach związanych z szamanizmem. Może zacznijmy od definicji. Nie? No to definicja szamanizmu, jak dla mnie przynajmniej taka ogólna, byłaby coś w tym stylu. Szaman to osoba, która kontaktuje się z innymi światami, bóstwami, duchami i tak dalej, istotami, aby zdobywać od nich wiedzę, aby przepowiadać przyszłość, aby uleczać, uzdrawiać. Używa roślin czasami, często gęsto, aby wchodzić w wyższe stany świadomości, aby leczyć i tak dalej. Przekazuje wiedzę, często właśnie taką zaawansowaną, czasami właśnie nie z tego świata. Przepowiada przyszłość, przynosi rezultaty, ochronę, uzdrawianie i tak dalej, nie? Wydaje mi się, że można w ten sposób określić szamana, nie? Powiem wam tak, no ja nie lubię się kategoryzować ani szufladkować, ale jeśli chodzi o to, co powiedziałem, no to boxes ticked, nie? Wszystkie te rzeczy robiłem tysiące razy przez wiele lat, czasami z bardzo interesującymi rezultatami. Oczywiście jak my myślimy o szamanach, no to myślimy często o jakichś tam ludziach na Syberii albo w Ameryce Południowej, plemionach i tak dalej, ale też jest neoszamanizm, nie? No to tutaj bardziej bym się, powiedzmy, kategoryzował bardziej w tematach neoszamanizmu, chociaż tak jak mówię, nie lubię się w ogóle jakoś tam szufladkować i ten szamanizm gdzieś tam się ocieram o to zawsze, bardziej lub mniej, w takich trochę innych formach może niż te tradycyjne rzeczy, ale nie ma co tutaj dawać sobie jakichś tam labelów czy etykietek, że a, szaman, jaki ciebie szaman, gówno nie szaman, nie? <laughs> Wiecie, o co chodzi, nie? Ale jest ten szamanizm, się pojawia. I oprócz oczywiście szamanizmu bardziej mnie interesuje w ogóle mistyka, mistycyzm, ezoteryka i metafizyka, ale wszystkie te tematy się gdzieś tam łączą. I zauważyłem, że z moich doświadczeń, z wiedzy swojej, że no niestety wielu szamanów uważam, prawdziwych szamanów, nie takich jak ja, jest hakowana. Czyli generalnie pracują dla ciemnej strony mocy, tak zwanej, albo robią to świadomie, albo robią to nieświadomie, albo pół na pół. To samo się też tyczy różnych wiedźm. Wicca, inne tego typu systemy. No, jest dużo takich wiedźm, które w sumie operują na podobnych zasadach. Zaraz wam wytłumaczę, o co mi chodzi. Więc ci szamani i te osoby, o których myślę i mówię, oni robią wszystko to, co mówiłem, czyli kontaktują się z istotami, z bytami, z duchami, czasami uwalniają istoty, byty, duchy, czasami przez rytuały i różne rzeczy, przynoszą rezultaty osobom, z którymi współpracują i tak dalej, sobie, manifestują rzeczy, I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale jeśli są wykorzystywani przez ciemną stronę lub współpracują z ciemną stroną, to te rezultaty, które oni tworzą, przeważnie albo mają negatywne konsekwencje, które często nie są oczywiste dla różnych ludzi, albo jeszcze nie mają negatywnych konsekwencji, a konsekwencje przyjdą później. Albo są sprytnie wykorzystywani, że dostają to, co potrzebują, to, co chcą. Czasami to jest pomysły, wiedza, praca, prowadzeni są, dostają informacje, downloady, cokolwiek potrzebują. Kobietę mogą zmanifestować taką, jaką tam niby chcą, pieniądze, klientów, różne rzeczy. Są prowadzeni przez właśnie ciemną stronę, tylko w taki sposób, że ta ciemna strona ich wykorzystuje do swoich celów. A ciemna strona, jak nie wiecie, o co chodzi, chodzi mi o negatywne istoty. Różne są i one są, jak mówimy o negatywnych istotach, to są istoty, które są spolaryzowane negatywnie, czyli one generalnie działają w ten sposób, żeby wykorzystywać wszystko do swoich celów. I no, jeśli chcemy wchodzić w jakieś szczegóły, co za istoty są, no to no tutaj mówimy o klasycznie, ktoś by pomyślał o jakichś demonach, ale no, tam są różne istoty. Są jakieś reptyliańskie istoty, szaraki, czasami to są jakieś archoniczne byty, jakieś bardziej takie astralne, negatywne pasożyty. Różne są, ale ogólnie chodzi o takie negatywne istoty. Więc najlepiej może, żeby wam przedstawić ten temat, to podam wam po prostu jakiś przykład. Więc kilka dni temu byłem na takim małym festiwalu związanym właśnie z tego typu tematami i tam była taka szamanka, Polka, i ona opowiadała właśnie, jak uczyła się gdzieś tam od jakichś szamanów, o ile dobrze kojarzę, ale mówiła coś o tych szamanach na Syberii, którzy piją wódkę, nie? Żeby channelować, żeby właśnie pozwalać bytowi wchodzić w tego szamana i robić coś tam i tak dalej, nie? I drugą rzeczą też, o której mówiła, to też jak dają ofiary, nie? To jakiekolwiek ofiary to już jest, gdzie, nie wiem, wydaje mi się, że 100% to nie będą dobre istoty, które współpracują z takim szamanem. A jak szaman pije alkohol i wódkę jakąś ostrą, żeby channelować coś tam, No to gwarantuję wam 100%, że żaden z tych szamanów nie jest dobrym szamanem, w sensie dobrym to on może być, on może dużo, dużo mieć mocy i dużo rzeczy robić, ale dobrym w sensie pozytywnym. To są szamani, którzy, tak jak mówiłem, oni mogą przynosić rezultaty, ale długoterminowo i tam jest wszystko zmanipulowane, żeby właśnie ciemna strona się żywiła z tego. No to podam wam przykład konkretny. Ja często właśnie przyciągam osoby, którym albo to uświadamiam, albo właśnie oni mają jakiś problem i ja wiem, jak im pomóc, dlatego na przykład się spotykamy i tak dalej. To jest u mnie moja droga, jedna z rzeczy, które się tworzę, manifestuję. No i w zeszłym roku byłem na festiwalu szamana. Bardzo fajny festiwal. Polecam. I tam w ogóle jak zaczął się festiwal, nie? Ja mam taką intencję, wchodzę na festiwal i mówię do mojego wyższego ja. Moje wyższe ja, połącz mnie z odpowiednimi osobami na tym festiwalu, nie? Które są dla mnie odpowiednie. Albo pomóż mi poznać tylko moje wyższe ja, tak, nie? Zawsze się tak kieruję. Pomóż mi spotkać odpowiednie osoby na tym festiwalu dla mnie na przykład, nie? To chodzi o taką intencję, gdzie chcemy poznać odpowiednie osoby, z którymi jesteśmy kompatybilni, które mogą nam pomóc, my możemy im pomóc i tak dalej, nie? No i jedną z osób, które poznałem, był taki miły gościu, muzyk, on tam właśnie chyba grał jakiś koncert czy coś. Sobie gadamy, nie? No i coś tam zaczęliśmy gadać o ayahuasce i tak dalej. No i on mi opowiedział historię o tym, jak właśnie brał udział w ceremonii z szamanem, który pił wódę. <laughs> No i on tak mówi, opowiada, że tam, no taki dziwny ten szaman był, jak ayahuaskę pił z nim, to znaczy podczas jego ceremonii i no i mówi, że jak tam grał na tych Ikaros, to ta muzyka tak w ogóle wygląda, jakby właśnie był trochę opętany czy coś takiego. Takie dziwne to było, no ale ten koleś, o którym mówię, co mi opowiadał tą historię, mówi, że miał swoją intencję podczas tej ceremonii ayahuaski z tym szamanem, który pił alkohol. Ta intencja to było to, że chciał utrzymywać się z muzyki, a pracował w jakimś tam korpo, nie? Wiadomo, jak robimy sesję z roślinami mocy, podoba mi się to nowe określenie, wcześniej tego nie słyszałem, rośliny mocy, no wiecie, grzyby, ayahuaski i tak dalej, to mamy intencję, nie? To jest jedna z takich podstawowych rzeczy, że Przed ceremonią, czy tam podczas ceremonii zawsze mamy jakąś intencję, nie? Czyli coś chcemy z tej ceremonii, na przykład albo jakiś rezultat, uzdrowienie czegoś, zrozumienie czegoś i tak dalej, nie? No i ten koleś, o którym mówię, który mi opowiadał tą historię, po prostu miał intencję, że chciał się utrzymać z muzyki, a był korposzczurem, nie? Trochę, nie? Był muzykiem takim na pół etatu czy coś, a w rzeczywistości normalną pracę to miał zwykłą korporację, nie? I co się wydarzyło? On zaczął to łączyć podczas rozmowy ze mną, nie? On do końca nie wiedział, co się wydarzyło. Ja mu to chyba, mam nadzieję, że on to zrozumiał, ale nie wiem, bo to tak już teraz nawet nie pamiętam, ale właśnie przyciągam takie osoby, którym otwieram umysły i pomagam zrozumieć te rzeczy. No i rozmowa się dalej toczy i on mi opowiada, że kilka miesięcy po tej ceremonii on miał wypadek samochodowy. I mówi, że to był poważny wypadek, że ileś tam chyba miesięcy czy tygodni był unieruchomiony, że albo tam w domu chyba, czy w szpitalu, już nie pamiętam, chyba część w szpitalu, w domu, ale coś takiego, że ileś tam tygodni albo miesięcy miał tej rehabilitacji, nie? I mówi, że tak wyszło, że akurat nie mógł pracować, ale w tej korpo, nie? Ale miał dużo czasu, żeby się poświęcić muzyce, nie? I dzięki temu zaczął tam jakoś więcej grać czy coś, więcej czasu spędzać na muzyce i później chyba to się zaczęło trochę rozkręcać czy coś takiego. No i co? Zmanifestował to, co chciał, tak? Czyli on chciał zacząć się tam utrzymać z muzyki, czy tam mieć więcej czasu na to i tak dalej, nie? No i bum. Prosiłeś podczas ceremonii ayahuaski o taką rzecz? Proszę, nie? Wypadek samochodowy? Masz w cholerę czasu, żeby się poświęcać muzyce, tak jak chciałeś, nie? I płacą ci tam, nie? Bo pewnie był na chorobowym czy coś, nie? No ale chyba nie dostałeś tego, co chciałeś w takiej formie, jakbyś chciał, nie? No bo chyba nikt nie chce, nie to, co miał na myśli, nie? No sorry, kurde, miałem intencję taką i taką, a skończyło się tak, że no dostałem to, ale kurde, mam wypadek poważny, który na zdrowie mi wpłynął i tak dalej, nie? No i to jest dokładnie to, o czym mówię, czyli szaman jest zhakowany. Hakowany, pije alkohol, 100% jest zhakowany. Channeluje i współpracuje z jakimiś negatywnymi bytami, które teraz wykorzystują prawo wolnej woli, czyli tego gościa, który prosi o coś i chce czegoś, ma jakąś intencję.
I dostarczają mu to, co chciał. Ale w takiej formie, że on na tym cierpi i teraz te byty się z tego żywią. No, na tym to polega. No, tak one współpracują, że po prostu, o dobra, my ci to załatwimy, a ty teraz cierpisz, a my się żywimy, nie? Luz, energię ściągamy z ciebie i tak dalej. To są właśnie szamani tacy, nie? Ja nie mówię, ja tutaj po prostu, ja mam różne takie doświadczenia na sobie, miałem, znam innych i wiem, jak to działa. I dlatego ja generalnie nie ufam połowie szamanów. <laughs> Sorry, ale za dużo tego typu rzeczy widziałem. Często też jest tak, nie, że taki ziomek, szaman, który wykorzystuje tego typu, który współpracuje właśnie z ciemną stroną, tak jak mówię, czasami oni w ogóle nie są świadomi nawet tego do końca, nie? Oni po prostu coś tam się modlą do kogoś, do jakiegoś bóstwa, to bóstwo na przykład może im się pojawiać w ten i ten sposób, na przykład, nie wiem, jako tygrys albo jako coś tam, nie? W wizjach czy w snach, nie? Albo jakiś tam, no, jakąś tam formę przybiera, tak? Bo to nie jest forma tego byta czy bóstwa, tylko ci szamani albo te osoby, które współpracują na przykład z takim duchem, oni po prostu mają tam jakieś boga czy bóstwo i on im się pojawia w tej formie, na przykład podczas wizji jakoś, nie wiem, tygrys albo coś tam, nie? Ale tak naprawdę to jest tylko hologram, który tam przez trzecie oko im wrzuca byt i wizja, po prostu zwykła wizja, a ten byt <laughs> wygląda tak, żebyś się przestraszył, jakbyś go zobaczył w jego prawdziwej formie. Ma pewnie, kurde, świecące żółte oczka i fajne łuski. I tak wygląda ten Bóg prawdziwy, nie? Tak naprawdę wygląda, nie? A tygrys, czy kto, cokolwiek tam się pojawia, to są ściemy. To są po prostu formy, które oni tworzą tworzą, żeby osoba na przykład tam wołała czy coś, nie? W tym szamanizmie jest cała masa takich pułapek. To jest w ogóle temat bardzo szeroki i nie będziemy dzisiaj wszystkich elementów omawiać. Ale przeważnie jak słyszycie w historii, że były jakieś bóstwa, którym się ofiary składało, no to to jest 100% negatywne byty.
Bo żadna pozytywna istota nie chce jakichś ofiar tego typu rzeczy w zamian, po pierwsze, za pomoc, i nie wchodzi w osoby, które piją alkohol. Nie, to je raczej odstrasza. Ale negatywne jak najbardziej, nie? Podam wam przykład w ogóle, bo alkohol, akurat tutaj też poruszamy ważny temat, a picie alkoholu właśnie jest po to, alkohol jest stworzony według mnie po to, żeby właśnie obniżać wibracje, żeby byty negatywne mogły manipulować ludźmi, bo w pewnym sensie mamy coś takiego jak naszą aurę, czyli a ta aura działa jako nasza ochrona energetyczna przed negatywnymi istotami. Co się dzieje, jak pijemy alkohol? No to ta aura w pewnym sensie się blokuje, nie? Wibracje i generowanie tej aury jest zablokowane do pewnego stopnia. I wtedy negatywna istota tak jakby może zacząć manipulować taką osobą, albo podrzuca myśli, albo może wejść na chwilę w taką osobę i manipulować nią lekko, nie? Dlatego mówi się, że czasami ludzie odpierdzielają głupie, dziwne rzeczy po alkoholu, bo są zmanipulowani wtedy często. I niektórzy twierdzą, telepaci na przykład, że po alkoholu na przykład aura w ogóle ma dziury się w aurze robią, nie? I wtedy te byty mogą bardziej się dostawać. Ja na przykład w ogóle pamiętam taki przykład lata temu, bo ja mam trochę zdolności empatii i tak dalej, czuję aurę. No i wiecie, nie? Jak jesteś empatą albo masz takie zdolności, no to jak masz osobę niskowibracyjną, na przykład jest bardzo fałszywa, sztuczna osoba, no to taki empata czasami wyczuwa to, nie? Od razu wiesz, ona się może uśmiechać, fajnie gadać i w ogóle, ale ty od razu czujesz, z kim masz do czynienia. I kiedyś miałem taką menadżerkę, kiedyś tam pracowałem za barem lata temu w Anglii i ona była taka dosyć fałszywa właśnie, taka, ja zawsze jak z nią rozmawiałem, to czułem, nie byłem w ogóle kompatybilny z, tak jakby z jej aurą, w ogóle czułem tę fałszywość i tak dalej. I po prostu, no od razu mnie tak odpychało, nie? Jak byłem w jej towarzystwie. Ona mogła ładnie gadać w ogóle, ale po prostu od razu czułem jej energię negatywną jakąś, nie? I na przykład wtedy dużo imprezowaliśmy i pamiętam, że było tak, że szliśmy gdzieś wszyscy na imprezę z nią też i tak dalej. No i na przykład było tak, że gdzieś tam wszyscy imprezowaliśmy, ona też tam była i jak ja zacząłem pić trochę alkoholu, to tak jakby w ogóle ta blokada, którą czułem przy niej, zupełnie znikała. I to nie chodzi o to, że wiadomo, po alkoholu się jest bardziej żywym i rozmawia się lepiej i tak dalej.
Ale po prostu tak jakbym wyłączała się ta aura i po prostu już w ogóle nie czułem tej energii, którą normalnie czułem w jej pobliżu, nie? Czyli alkohol ogólnie ma na celu tak jakby, nie wiem, tłumienie tego pola energetycznego, które nas ochrania, które jest generowane głównie przez czakrę serca. I ono, tak jakby to jest taka nasza ochrona energetyczna przed negatywnymi istotami, które próbują manipulować albo się żywić emocjami nas na przykład, nie? Więc jak słyszycie, że szaman pije wódę, żeby robić swoje rytuały, no to nie polecam takich szamanów. Dobra, temat szeroki, możemy wrócić do tego tematu i podać więcej przykładów, inne tego typu elementy, ale jeśli oglądałeś do samego końca, no to medal dostajesz, że słuchasz tego gościa w ogóle do końca. Dostajesz ode mnie high five, piątka, taka wirtualna oczywiście. Poprosimy o komentarz na dole, co myślicie. Czy się zgadzacie, czy się nie zgadzacie. Wiadomo, że się tam będą jacyś nie zgadzać. Jacyś prawdziwi szamani tam, którzy mają ciuchy szamańskie prawdziwe albo spędzili chociaż 2 tygodnie gdzieś z szamanami, no to też, nie? Jak są tam prawdziwi szamani, którzy się zaraz będą oburzać, że co ty gadasz, jaki z ciebie szaman jest, gówno wiesz, la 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 la, nie? Takich też. Zachęcamy do dyskusji na dole, w komentarzach. Śledzimy na Instagramie, jak chcecie, Mike Sygula. Na Facebooku jest nowy fanpage Truth Theory Polska. Zapraszamy do subskrybowania. I coaching 1 na 1, jak ktoś chce pomóc w rozwoju duchowym i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Skontaktować się ze mną na Instagramie, najlepiej Mike Sygula, wysłać mi wiadomość i się dogadamy. Pozdrawiamy wszystkich szamanów, szamanki, pseudoszamanów również i do następnego.